Jesteśmy na jednej z pasiek, pasieki Ambrozja. Ta pasieka mieści się na Wilkowisku w gminie Jodłownik. Dzisiaj mamy piękny dzień, piękny pożytek, kwitnie lipa. A jak wiadomo, miodek lipowy jest bardzo smaczny i zdrowy, przede wszystkim na przeziębienia. I tak oto pracują pszczoły na pożytku. Nie tylko może lipowym, bo i zapewne jest inny jeszcze dobór nektaru. Miody wielokwiatowe są wspaniałe, jedne z najsmaczniejszych, urozmaiconych wielorakim bukietem smaku, koloru i aromatu. Stoimy przed ulem Buckfast, w którym króluje matka Buckfast B osiemdziesiąt sześć od Sławka Lewkowicza. Rodzina bardzo plenna, miodna, przede wszystkim łagodna. Był to odkład przywieziony na wiosnę pięcioramkowy. Dzisiaj zajmuje całe gniazdo dwunastoramkowe i trzydzieści sześć rameczek półnadstawkowych, trzydziestek piątek. Widać, że pożytek jest duży, bo pszczółki szaleją po prostu. Na tej między innymi pasiece pierwszym pożytkiem na wiosnę jest mniszek. I w dużej części właśnie tutaj mam pszczoły Włoszki i Buckfasta, które się rozwijają bardzo szybko, dając dużą dynamikę rozwoju, a przede wszystkim plenność i pracowitość. Daszki z zacienieniem, aby się im lepiej latało i nie grzało słońce.
Mamy w tej chwili około dwadzieścia siedem stopni w cieniu. Piękna dzisiejsza pogoda gwarantuje dobry pożytek i nektarowanie właśnie lipy, co czuć na pasiece, choć nie ma jej tutaj lip na pasiece, ale w obrębie znajduje się piękny, pięknych kilka egzemplarzy bardzo starych lip i które dają ten pożytek. W lesie też tu znajduje się wiele lip starych, co cieszy. Małe odkłady do połączenia. Tu już krainka, ale tu już mamy krzyżówkę Buckfasta. Widać, że dosyć im sprzyjają te warunki tutaj. Moje ule jednościenne zrobione tej zimy. Zobaczymy. Rozwój w nich był piękny. Zobaczymy zimowle. Akurat ul nie jest niczym pomalowany, z szybkości nie było już czasu, trzeba było pszczoły przełożyć. Może jesienią się go zdąży omalować. Pięknie dzisiaj pszczoły chodzą, naprawdę.
Tyle z popołudnia, dziękuję. Do widzenia. To też króluje żółtek w krzyżówce z krainką. <clears throat> Piękna pszczoła miodna, łagodna. Warto poświęcić troszeczkę czasu i poeksperymentować z różnymi liniami matek od różnych hodowców, aby być zadowolony.